Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę uniwersytecką. Pani dr Barbara Czardybon, witam serdecznie, asystentka w Instytucie Filozofii i Kuba Małczak, student pierwszego roku
Dzień dobry.
Dzień dobry.
coachingu i zarządzania, tak? Filozoficznego, rzecz jasna, i doradztwa filozoficznego.
Doradztwa filozoficznego.
Terminologia może być dla niektórych skomplikowana, ale zaraz sobie wyjaśnimy, na czym ta rzecz polega i o czym w ogóle mówimy. No jakby punktem wyjścia do naszej dzisiejszej rozmowy jest naturalnie Noc Filozofów. Przedsięwzięcie specyficzne, niektórzy powiedzą trochę szalone, tak, bo 12 godzin w nocy spędzić razem, aby siedzieć i rozmawiać. Dla niektórych mogłoby się to wydawać niewyobrażalne. Pani Barbaro, to zacznijmy może od tego, skąd pomysł akurat na Noc Filozofów.
Mhm. Pomysł na Noc Filozofów zrodził się po takim wydarzeniu, które już było organizowane przez nas. To znaczy ja mówię przez nas, mam na myśli siebie i właśnie kierunek coaching i doradztwo filozoficzne. Mam na myśli tutaj przede wszystkim studentów, tak? Dlatego że to oni w głównej mierze właśnie byli takimi osobami, które mnie zainspirowały do tego, żeby w ogóle najpierw wymyśleć te rozwojowe Andrzejki, dlatego że poprzednia impreza odbyła się w listopadzie i to była taka impreza o charakterze integracyjnym, dlatego że obecny dzisiaj tutaj w studio Kuba jest studentem pierwszego roku, ale coaching i doradztwo filozoficzne istnieje na Uniwersytecie Zielonogórskim już 2 lata. To jest drugi rok. I gdy przyszedł obecny pierwszy rok, to studenci byli zaciekawieni, jacy są to ich właśnie starsi koledzy, ci z drugiego roku, a ci z kolei...
No ta integracja jest ważna zawsze, tak, na studiach, bezwzględnie.
Dokładnie. <laughs> A z kolei studenci właśnie z obecnego drugiego roku byli też zaciekawieni, jak układa mi się taka no, nietypowa, jak na warunki uniwersyteckie, współpraca właśnie z nowym narybkiem, by tak rzec.
Czyli może nie oczepiny, tak, ale taka trochę forma ciekawsza.
Tak. Tak. I zastanawiałam się wtedy nad tym już wspólnie razem ze studentami, co takiego moglibyśmy wymyśleć, żeby z jednej strony zrealizować ten taki postulat integracji, ale też żeby to miało charakter rozwojowy, dlatego że studia na kierunku coaching i doradztwo filozoficzne mają bardzo taki rozwojowy charakter. To są studia, które są nastawione na rozwijanie potencjału, które niewątpliwie w każdym z nas drzemie, tak?
To nie filozofia sensu stricte, tak, tylko nie jako taka czysta dziedzina naukowa, tylko coś bardziej rozbudowanego i powiedziałbym dostosowanego do rzeczywistości, tak.
Mhm. Jak najbardziej, bo to już jest takie odejście tutaj od takiego paradygmatu filozofii bardzo rozumianej jako filozofia teoretyczna, tak? To nie jest już taka filozofia Akademicka w takim znaczeniu, że siedzimy i czytamy książki, tak, i strasznie się nad tym pocimy i to jest takie żmudne i trudne, ale tutaj raczej kontaktujemy się właśnie z samym sobą, też z naszym otoczeniem i sięgamy oczywiście do tradycji myśli filozoficznej, ale po to, żeby jakby czerpać stamtąd i pewne inspiracje, tak, żeby przypatrywać się temu, co robili filozofowie w starożytności na przykład, jak oni rozumieli filozofię, bo dla tych filozofów filozofia była właśnie pewną sztuką życia.
Tyle, że filozofowie, przepraszam, starożytni, że wejdę w słowo, mieli trochę więcej czasu na myślenie. My, <laughs> funkcjonując w naszej rzeczywistości, nawet jeśli chcielibyśmy filozofować w pozytywnym tego słowa znaczeniu, nawet w znaczeniu naukowym, to zawsze jesteśmy obciążeni bardzo różnym bagażem. Do Jakuba przejdźmy na moment. Kuba, pierwszy rok studiów, coaching, doradztwo brzmi bardzo wzniośle, powiedziałbym. Perspektywicznie można byłoby powiedzieć, bo przecież młodzi ludzie myślą, idąc na studia, co też będą robić po tych studiach. Jeszcze jakiś czas temu mówiono, że jak ktoś idzie na filozofię, to tak nie do końca odnalazł sens życia jeszcze na etapie jakby wybierania kierunku studiów. No teraz jak widać, filozofia dostosowuje się do potrzeb i do rynku, chociażby przez twój kierunek. Co ty rozumiesz przez ten coaching i doradztwo na tym etapie, zanim jeszcze jesteś stuprocentowym studentem?
Na tym etapie coaching rozumiem jako pomoc klientowi, który pracuje z coachem w przekraczaniu pewnych barier, które sam sobie nawet nieświadomie czasem stawia. Kiedy na przykład klient sobie zadaje pytanie, co ja mam zrobić w danej sytuacji, on zna odpowiedź, ale trzeba tą odpowiedź tak jakby wydobyć z niego, by zadziałał nie wbrew sobie, ale w zgodzie z samym sobą.
Czyli to jest trochę nauka zachowania, nauka tego, jakie powinniśmy podejmować kroki, żeby móc funkcjonować w danym otoczeniu, czy to w biznesie później, czy w jakiejkolwiek innej gałęzi gospodarki, nauki, czegokolwiek, tak?
Tak, tylko dokładnie zgadzam się z panem.
A jak będzie wyglądało to podczas Nocy Filozofów? Jak wygląda to w Państwa ocenie? Takie spotkanie, taka wymiana doświadczeń, wymiana myśli z naciskiem na naukę, czy raczej na relaks w takim naukowym otoczeniu?
Myślę, że będzie i jedno, i drugie. Trudno też przewidzieć do końca, jak to będzie wyglądało, dlatego że będziemy, i to jest takie nasze założenie, będziemy pracować w oparciu o rozwój procesu grupowego. Czyli przyjdą określoni ludzie, przyjdą na pewno nasi studenci, studenci coachingu doradztwa filozoficznego, przyjdą też inni studenci z Uniwersytetu Zielonogórskiego, ale też chciałabym podkreślić, że przyjdą znajomi, bardzo bliscy też naszych studentów. Kuba?
Na przykład ja przyjdę z moją dziewczyną.
I jeszcze dziewczyny, znajomi też przyjdą, bo są bardzo ciekawi tego, jak to będzie wyglądać, co ja studiuję, czym ja się zajmuję, więc
Można powiedzieć, że to forma eksperymentu trochę, takiego naukowo-socjologicznego nawet?
Trochę tak, myślę, że można tak powiedzieć. Oczywiście eksperymentu w bardzo bezpiecznych warunkach, dlatego że chciałabym podkreślić tutaj, że to nasze spotkanie, to w ogóle samo to pojęcie spotkanie bardzo mi ono odpowiada, dlatego że nawet ten drugi punkt jakby w harmonogramie niejako właśnie został przez nas określony jako spotkanie ja, ty, my.
Naturalnie.
I oczywiście będzie też cała taka szereg zadań o charakterze takim intelektualnym, tak, bo to będzie też maraton treningu intelektualnego, czyli będziemy skupieni na tym, co mamy w głowach, co dzieje się z naszym intelektem, tak, jak pracuje nasz rozum, ale też będziemy sięgać właśnie do trochę innych zasobów, takich może trochę głębszych i może nawet rzekłabym bardziej prawdziwych. Czyli będziemy też pracować z poziomu serca i to już właśnie w takich bezpiecznych warunkach. Eksperyment w takim znaczeniu, że po raz pierwszy sama będę prowadziła aż tak długie spotkanie, 12 <laughs> godzin dokładnie, jeszcze w takich warunkach też no, niestandardowych, bo w trakcie nocy, tak?
12 godzin, odważnie. Chociaż można przyjąć, że jeśli prawdą jest, że człowiek na którymś etapie zmęczenia wpada w stan hiperaktywacji, to może się okazać, że o godzinie 4, 5 nad ranem będziecie toczyć najbardziej burzliwe i najbardziej wartościowe dyskusje.
Mhm.
taki był zamysł. Taki był zamysł w tym momencie właśnie, by to robić w nocy, by ludzie się w nocy tak bardziej otworzyli do siebie.
No, też można przyjąć takie założenie, zresztą często mówi się tak, że studenci w dzień są na uczelni, a w nocy żyją życiem studenckim. Zresztą z naukowcami jest bardzo podobnie. Są tacy, którzy doskonale funkcjonują nocą, mówi się o takich ludziach, ludzie sowy, tak?
Tak.
Natomiast w dzień mają problem z normalnym funkcjonowaniem, zdecydowanie lepiej, nie wiem, pisze im się, eksperymentuje, badania przeprowadza właśnie późnym wieczorem. Tutaj też będziecie mogli sprawdzić bardzo wyraźnie, kto w jakich warunkach najlepiej się odnajduje.
Dokładnie. Jesteśmy też przygotowani na takie sytuacje, że tak powiem, odpadnięcia kogoś z gry, przynajmniej częściowego. Czyli kiedy będzie to ten taki nastrój, albo inaczej może nawet powiedzieć, takie zaangażowanie zacznie spadać w grupie, bo to jest też naturalne, jeżeli pewien proces grupowy zaczyna się rozwijać, to on nie jest taki sam na wszystkich swoich etapach, tak? W pewnym momencie może przyjść lekkie znużenie, no ale tutaj myślę, że możemy spokojnie sięgnąć do pewnych takich zasobów, które mamy w sobie, czyli do pewnego takiego rezerwuaru ćwiczeń, które pozwolą nam też właśnie w bezpieczny sposób wrócić i jakby znów być ze sobą tu i teraz, dlatego że to też jest istotne, bycie ze sobą tu i teraz.
Od razu pomyślałem sobie, że mówi się często, że jedna osoba drugą zaraża ziewaniem chociażby i tak miałem nagle zwizualizowany obraz tych kilkunastu czy kilkudziesięciu osób, gdzie jedna zaczyna ziewać
Aż się tego boję.
I wszyscy zaczynają, ale macie świetne humory Państwo przed tego rodzaju eksperymentem. To dobrze, jeśli chyba podchodzi się do czegoś, co ma mieć wydźwięk jakiś i ma pozostawić po sobie jakiś ślad, ale w sposób taki, powiedziałbym, bezstresowy, raczej na zasadzie to będzie świetna zabawa, a przy okazji coś dodanego.
Mhm. I tak też myślę sobie, będzie to zakontraktowane, dlatego że jeżeli mówimy tutaj o pewnego rodzaju eksperymencie, tak, to wypadałoby właśnie w celu zapewnienia bezpieczeństwa grupie jako takiej i każdemu z uczestników tej grupy na początku ustalić, jakie zasady będą obowiązywały nas, tak? Dlatego że nie robienie sobie na przykład żadnej przerwy w ciągu tego okresu 12 godzin, no nie wydaje mi się <laughs> dobrym pomysłem i wręcz takim pomysłem nierealnym, tak? Ale też będziemy próbować ustalić, wypracować pewne takie zasady komunikacyjne. Dlatego, że sam ten kierunek coaching i doradztwo filozoficzne, on właśnie też jest nastawiony bardzo na taką pracę nad sobą, ale też w obszarze takich relacji interpersonalnych, czyli pomiędzy tym, co dzieje się właśnie między ludźmi, tak? I ten aspekt też będzie istotny i bardzo ważny podczas tego spotkania.
Zakładacie, że pewne rzeczy wynikną też w trakcie, że nie będziecie trzymać się ściśle tego, jak sobie to zaplanowaliście, tylko reagować bezpośrednio na to, dostosowując się niejako do sytuacji?
Dokładnie, to jest właściwie, no, to są te główne zasady podążania za procesem grupowym rozwijającym się, tak? I w ogóle bycia tu i teraz, tak? Te zasady zostaną określone. Ja biorę pewną odpowiedzialność za kształt tego spotkania, ale też właśnie no, nie mogę tutaj prognozować tego, co się wydarzy. Mamy z Kubą tuż przed wejściem na przykład do studia, wymienialiśmy się takimi propozycjami, jeżeli chodzi o pewne tematy, które mogłyby paść w takiej części już mocno treningowej, mocno intelektualnej, bo pomyśleliśmy o tym, że może dobrze byłoby zorganizować coś na kształt debaty oksfordzkiej, tak? Już po zapewnieniu takiego istotnego, ważnego poczucia bezpieczeństwa, tak, w grupie, a po ustaleniu, jak to będzie wyglądało, tak, w jaki sposób będziemy się do siebie zwracać, jakie komunikaty będą tutaj padały, <clears throat> w jaki sposób będziemy przyjmować krytykę i co ta krytyka w ogóle tutaj oznaczać będzie dla nas. <clears throat> Ale jesteśmy oczywiście otwarci na te tematy, które przyjdą z ludźmi na to spotkanie, tak?
Zwłaszcza, że będą tam osoby często niezwiązane chociażby z coachingiem czy z tym kierunkiem studiów. Jakub, powiedziałeś, że będziesz mógł pokazać znajomym, dziewczynie, na czym polegają te studia, o co w tym wszystkim chodzi.
Mhm.
Myślisz, że można zareklamować niejako ten wariant filozofii jako taki?
Oczywiście, w sumie to tworząc Noc Filozofów, gdy mieliśmy taki zamysł, mieliśmy też pod uwagą to, że moglibyśmy zachęcić tegorocznych maturzystów po to, by wybrali naszą uczelnię i nasz kierunek, który jest stosunkowo młody i który warto teraz studiować, bo Boom na coaching się robi też coraz większy. I będą to tam właśnie też osoby, które będą rzeczywiście w wieku maturalnym, którzy mają przed sobą bardzo ważny wybór w swoim życiu. Więc myślę, że tak, to będzie na pewno bardzo duża reklama naszego kierunku oraz naszej uczelni.
No i na pewno wyjątkowa i unikatowa, bo myślę, że jeśli dobrze pamiętam, to tego rodzaju eksperymentu póki co nie mieliśmy w murach Uniwersytetu Zielonogórskiego, żeby takie otwarte też spotkanie odbywało się przez całą noc. Noc filozofów brzmi pięknie. Zobaczymy, jak wam to wszystko wyjdzie. Ja właśnie uzmysłowiłem sobie, że kiedyś brałem udział w czymś podobnym. Nie miało to związku z filozofią. Prowadziłem 12-godzinny program radiowy przez całą noc z kolegami dawno temu i uwierzcie, że da się. I da się nawiązywać kontakt z ludźmi przez całe 12 godzin, zwłaszcza że była duża zwrotna, to chyba w ogóle była pierwsza taka audycja w Polsce wtedy, że ludzie przez całą noc telefonowali do nas i rozmawiali z nami na linii podczas tej audycji, więc to też było coś sympatycznego. Powodzenia życzę.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Pani doktor Barbara Czardybon, Jakub Małczak.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękujemy.